Mężczyzna niepoprawnie składa zestaw Lego z dinozaurem, a gdy kobieta stara się mu pomóc, on ją powstrzymuje. Uderza w stół, przez co cała konstrukcja się psuje. Zaczyna się złościć i obwinia ją za niepowodzenie. Po jego wyjściu kobieta poprawia model, ale kiedy ma już opuścić pokój, zauważa, że dinozaur ożył. Chwyta go, ale widzi, że jego noga zaczyna uciekać, więc rusza za nią do tajemniczej jaskini. Zmusza swoją broń, by przeszła przez mały otwór i podąża za psem. W końcu poślizguje się i upada, odkrywając szkielet dinozaura sprzed milionów lat. Mężczyzna wraca, przekazuje jej aparat, prosząc o zrobienie zdjęcia jako dowód na swoje odkrycie. Kobieta odmawia, domagając się uznania dla siebie, co go jeszcze bardziej irytuje. Chce zdominować sytuację, chwytając dinozaura, ale kobieta stara się go powstrzymać. Wtedy ożywia się gigantyczny dinozaur, który go pochłania. Kobieta zostaje uznana za najlepszą naukowczynię wszechczasów. Więc jeśli kochasz psy, zostaw komentarz i subskrybuj.